Hi.
Witajcie!
On today's show, I'm going to be sharing about visions of hell.
W dzisiejszym programie zamierzam podzielić się wizjami piekła.
It's going to be intense.
Będziecie poruszeni. Nie będziesz chciał tego przegapić.
You're not going to want to miss it.
Do you already think you know what heaven and hell are all about?
Czy myślisz, że wiesz już wszystko o niebie i piekle? Czy nie można nic więcej poznać i niczego nowego się nauczyć?
Is there nothing more to know and nothing new to learn?
Pozwól Laurie Ditto otworzyć ci oczy na niewidzialny świat, kiedy dzieli się z serca tym, czego się nauczyła, gdy Bóg zabrał ją do obu tych miejsc.
Let Laurie Ditto open your eyes to the unseen world as she shares from the heart what she has learned when God took her to both places. She reveals all the wondrous workings of a glorious heaven and all the unspeakable horrors of a hell to be avoided at all costs.
Odsłania wiele cudownych miejsc wspaniałego nieba oraz odkrywa trudne do opowiedzenia okropności piekła, których musimy uniknąć za wszelką cenę.
What you will see and hear is beyond your imagination.
To, co zobaczysz i usłyszysz, przekracza twoją wyobraźnię.
Join Laurie Ditto and make today count.
Dołącz do Laurie Ditto i uczyń dzisiaj ważnym dniem.
Hi there. Welcome.
Cześć, witam, jestem Laurie Ditto.
I'm Laurie Ditto.
To jest program Uczyń dzisiaj ważnym dniem.
This is Make Today Count. And that is so important that we decide for each day to be important and to live like it is the most important day of our life, because today really is.
To jest tak ważne, żebyśmy zdecydowali, aby każdy dzień był ważny i abyśmy żyli, jakby to był najważniejszy dzień w naszym życiu. Ponieważ naprawdę tak jest.
I'm going to get to share with you today two small visions of hell.
Zamierzam podzielić się z Tobą dzisiaj dwoma małymi wizjami piekła.
And I know there's no such thing as a small vision of hell, but I actually have a third vision of hell where I burned in hell.
Wiem, że nie ma czegoś takiego jak mała wizja piekła, ale istotnie mam trzecią wizję piekła, w której płonęłam w piekle.
So that's why I'm going to call these two small, but there is nothing small about hell.
Dlatego nazywam te dwie wizje małymi, ale nie ma nic małego w temacie piekła i będziecie bardzo poruszeni.
And it's going to be intense. So I'm just forewarning you.
Więc chcę zawczasu was ostrzec.
Jesus talked more about hell than he did heaven.
Jezus mówił więcej o piekle niż o niebie.
Why?
Dlaczego?
Jesus is so merciful.
Jezus jest tak miłosierny.
You see, there's only one way to heaven, and that is through Jesus Christ.
Widzisz, jest tylko jedna droga do nieba i to przez Jezusa Chrystusa.
But there are many ways to go to hell, and Satan is setting traps for each of us in hopes that we would fall and fall into hell, that that would be our choice.
Ale jest wiele dróg prowadzących do piekła, a szatan zastawia pułapki na każdego z nas w nadziei, że upadniemy i trafimy do piekła. I to byłby nasz wybór.
And so God has showed me these two visions of hell, and I learned a lot from them, and I believe you will too.
I Bóg pokazał mi te dwie wizje piekła, z których się wiele nauczyłam. I wierzę, że również ty się czegoś nauczysz.
First, let me read a few scriptures.
Zacznijmy od przeczytania kilku fragmentów pisma.
I'm going to read four scriptures.
Przeczytam 4 fragmenty.
The first one is in Revelation 21, verse 8.
Pierwszy z nich jest w Objawieniu 21:8.
But the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death.
Ale dla tchórzy, niewierzących, odrażających, zabójców, rozpustników, czarowników, bałwochwalców i wszelakich kłamców dział w jeziorze gorejącym ogniem i siarką. To jest druga śmierć.
Psalm 9, verse 17 says, the wicked shall be turned into hell, and all the nations who forget God.
Psalm 9:17 mówi: Występni zstąpią do piekła i wszystkie te narody, które zapominają o Bogu.
Uh-oh.
Let's read number 3.
Przeczytajmy fragment trzeci.
Matthew 13, 49 and 50 says, so it will be at the end of the age.
Ewangelia Mateusza 13, 49, 50. Tak będzie przy końcu świata.
The angels will come forth, separate the wicked from among the just, and cast them into the furnace of fire, and there will be wailing and gnashing of teeth.
Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich do pieca ognistego. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
One more, Matthew 25, 41.
I jeszcze jeden fragment Ewangelia Mateusza 25, 41.
This is Jesus talking.
Tak mówi Jezus. Powiedział.
He says, then he, meaning himself, he will also say to those on the left hand, depart from me, you cursed, into the everlasting fire prepared for the devil and his angels.
Potem odezwie się, ma na myśli siebie samego, odezwie się do tych, którzy będą po lewej stronie. Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany dla diabła i jego aniołów.
Oh my gosh, there's a lot, lot more in the Bible to talk about hell.
Ojej, jest dużo, dużo więcej w Biblii fragmentów, które mówią o piekle.
Hell is real.
Piekło jest realne. Demony są realne.
Demons are real. Hell was made for Satan and the demons.
Piekło zostało stworzone dla szatana i demonów.
It wasn't made for you.
Nie zostało uczynione dla ciebie, nie zostało uczynione dla mnie.
It wasn't made for me. But Satan knows the only way that he can hurt God is because God set a precedent.
Ale szatan wie, że jedynym sposobem, w jaki może zranić Boga, to na skutek wyroku, jaki Bóg wydał, że grzech musi być oddzielony od Boga.
Sin has to be separated from God.
I ponieważ grzech musi być odseparowany od Boga, tym miejscem separacji jest właśnie piekło.
And because sin is separated from God, the place of that separation is hell.
Piekło jest miejscem, w którym nie ma życia.
Hell is a place that has no life.
Tam nie ma miłości.
There's no love. There's no water.
Tam nie ma wody. Tam nie ma nic dobrego, ponieważ Boga tam nie ma.
There's nothing good there because God is not there. God doesn't want anyone to go there.
Bóg nie chce, aby ktokolwiek tam poszedł.
And too many people are headed there right now.
I zbyt wielu ludzi tam zmierza w obecnym czasie.
There's going to be weeping and gnashing of teeth.
Nadchodzi płacz i zgrzytanie zębów.
Let me tell you what that's like.
Pozwól, że powiem ci, jak to jest.
So there is no such thing as weeping and it being positive.
Nie ma takiej rzeczy, jak płakanie i pozostawanie w stanie pozytywnym. Płacz jest zawsze czymś negatywnym.
Weeping always means negative.
Mogłeś kiedyś poczuć coś podobnego,
And so that you can kind of track with it, if you've ever lost someone, if someone that you love has died,
kiedy straciłeś kogoś. Jeśli ktoś, kogo kochałeś, umarł, może jakieś domowe zwierzę.
maybe a pet, that weeping, that knowing that it's gone forever, that's what Jesus is talking about when he says weeping.
Ten płacz, ta świadomość, że odszedł na zawsze, to jest to, o co chodziło Jezusowi, gdy mówił o płaczu. Zgrzytanie zębami, nie używamy takiego słownictwa już zbyt często.
Gnashing of teeth, we don't use that vocabulary much anymore because in this nation, if you're really sick and hurting, we medicate you.
Ponieważ w dzisiejszym społeczeństwie, jeśli naprawdę chorujesz i cierpisz, ludzie leczą cię.
So this gnashing of teeth means you're in so much pain.
Więc to zgrzytanie zębami oznacza, że jesteś w bardzo dużym bólu.
You are in so much pain when you are in hell.
Jesteś w tak ogromnym bólu, gdy jesteś w piekle.
We need to do everything we can do to stay out of hell.
Musimy zrobić wszystko, co możliwe, aby zostać poza piekłem. I wierzę, że Jezus, ponieważ umiejscowił mnie na swoim marszu weselnym, chce, abym pomogła wielu ludziom.
And I believe Jesus, because he's put me on this bridal march, he wants me to help more people.
I aby to uczynić, muszę mieć więcej zrozumienia na temat tego, dokąd oni idą.
And to do that, I need to understand more about where they're going. And the Bible is really, really filled with it.
I Biblia jest rzeczywiście, rzeczywiście pełna tego.
So in Mark 9:43, it says, If your hand causes you to sin, cut it off.
W Ewangelii Marka 9,43 jest napisane: Jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją.
It is better for you to enter into life maimed rather than having two hands to go to hell, into the fire that shall never be quenched.
Lepiej bowiem jest dla ciebie wejść do życia ułomnym, niż mając dwie ręce i pójść do piekła, w ogień nieugaszony.
This is really serious.
To jest naprawdę poważne, to jest naprawdę poważny temat.
It's a really serious topic. The scriptures teach we need to be perfect.
Biblia uczy nas, że powinniśmy być doskonali.
Perfect?
Doskonali? Co to znaczy?
What does that mean? It means don't willfully sin.
To znaczy, że umyślnie nie grzeszymy.
If today you're not willfully sinning, God counts it as perfect.
Jeśli dzisiaj rozmyślnie nie grzeszysz, Bóg zalicza cię jako doskonałe. A jeśli jesteś doskonały, jesteś na swojej drodze do nieba.
And if you're perfect, you're on your way to heaven.
Jako chrześcijanie powinniśmy sprawdzać siebie, czy dążymy do tego, by być doskonałymi.
As Christians, we kind of check out, right? We don't aspire to being perfect.
Ta wizja, wydaje mi się, pomoże zmienić wasze myślenie.
These visions, I think, will help you change your mind. Sin is terrible.
Grzech jest straszny.
It came in with Adam.
Zaczął się od Adama.
And since Adam, all people have sinned.
Od czasu Adama wszyscy ludzie zgrzeszyli.
We could say all people are headed to hell except
Możemy powiedzieć, że wszyscy ludzie zmierzają do piekła. Oprócz tych, którzy przyjmą Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela.
for the ones who accept Jesus Christ as their Savior. And so if you've already done that, then you're safe.
Więc jeśli to już zrobiłeś, to jesteś bezpieczny.
In the garden, there are two trees.
W ogrodzie były dwa drzewa.
Adam had two trees.
Adam miał dwa drzewa.
One was the tree of life.
Pierwsze było drzewem życia, drugie drzewem poznania dobra i zła.
The other was the tree of the knowledge of good and evil. Life will never hurt you.
Życie nigdy nie wyrządzi ci krzywdy.
But that second tree, the tree he wasn't supposed to eat from, the knowledge of good and evil.
Ale drugie drzewo, z którego nie wolno było spożywać, poznanie dobra i zła, jak to objaśniam swoim dzieciom, gdy o tym opowiadam, mówię im, idź, rozbełtaj mi jajko, otwierają je, biorą żółtko, biorą białko, rozbełtują wszystko razem i gotowe.
How do I explain that? Well, when I tell children about it, I tell them, go scramble me an egg. They open it, they take the yolk, they take the white, they scramble it all up. Here you go. I said, now, unscramble it.
Teraz mówię, rozdzielcie to od siebie, ponieważ to jest poznanie dobra i zła.
Because that's the knowledge of good and evil. Unscramble it because the evil will hurt you.
Rozdzielcie to, ponieważ zło skrzywdzi cię.
The scriptures teach we love our sin.
Pismo uczy, że można kochać swój grzech. Zło skrzywdzi cię.
The evil will hurt you. You can't unscramble it.
Nie możesz tego rozdzielić.
That's why that tree is a no-no.
Z tego powodu drzewo jest głośnym nie, nie, a kiedy Adam zgrzeszył, co mógłby albo powinien był zrobić, to powiedzieć, to wszystko moja wina, ale nie zrobił tego.
And when Adam sinned, what he coulda, woulda, shoulda did was say it's all my fault. But he didn't. The good news is Jesus did.
Dobrą wiadomością jest, że Jezus to uczynił.
Jesus is known as the second Adam.
Jezus jest znany jako drugi Adam.
And all of this is important for us to not lose hope when we hear about hell, the place that was created for Satan and the demons.
I wszystko jest ważne dla nas, aby nie tracić nadziei, gdy słyszymy o piekle, miejscu, które zostało stworzone dla szatana i demonów.
We don't have to go there.
Nie musimy tam iść. I gdy dzielę się z wami tymi dwoma wizjami, chcę, abyś wiedział, że Jezus jest drugim Adamem.
And as I share these two visions, I need you to know that Jesus is the second Adam.
On ocali cię.
He will save you. The blood that he shed on Calvary is more than enough.
Krew, którą On przelał na Kalwarii, jest więcej niż wystarczająca.
It purchased us.
Ona kupiła nas.
It purchased us from every tongue, tribe, people, and nation, so that we can all
Ona kupiła nas. Z każdego języka, plemienia i narodu. Także możemy wszyscy, wszyscy możemy być z Nim w niebie.
be in heaven with him.
To jest naprawdę ekscytujące.
This is really exciting. I'm going to take a break right here, but when we come back, what I want to do is share these two visions with you.
Zrobię krótką przerwę właśnie w tym miejscu, a gdy wrócimy z powrotem, chciałabym podzielić się tymi dwoma wizjami z wami.
Make sure you come back now, okay?
Upewnij się, że zaraz będziesz, ok?
Laurie Ditto miała 15 niezwykłych wizji, w których została zabrana do nieba, jak również z pierwszej ręki doświadczyła piekła.
Laurie Ditto had 15 remarkable visions where she was taken to heaven and even firsthand experienced hell itself. Now she travels around the world as an evangelist and seer, where she shares straight from the heart the life-changing lessons she learned, backing them up with scripture and biblical truths.
Teraz podróżuje dookoła świata jako ewangelistka i widząca, gdzie dzieli się wprost z serca lekcjami zmieniającymi życie, których się nauczyła, popierając je pismem i prawdami biblijnymi.
Laurie has been called to speak and prophetically minister to people in matters of repentance and sin, humility, how unforgiveness can affect our destiny, and how the daily choices we make can either reflect God's heart or lead us away from God.
Laurie została powołana, aby przemawiać proroczo i posługiwać ludziom w dziedzinie pokutu, grzechu i pokory. Jak nieprzebaczenie może wpłynąć na nasze przeznaczenie. I jak nasze codzienne wybory mogą albo odzwierciedlać serce Boga, albo oddalać nas od Boga.
Her desire is to see people escape hell and live out the principles of heaven here on earth.
Jej pragnieniem jest widzieć, jak ludzie unikają piekła i żyją zasadami nieba tu na ziemi.
Through her books and additional trainings, conferences, and church meetings, Laurie works to equip others to fulfill the Great Commission.
Przez książki, okazjonalne treningi, konferencje i spotkania Kościoła, Laurie pracuje, aby wyposażyć innych dla wypełnienia wielkiego posłannictwa.
Log on to myfathersreputation.com, where you can find out more about her ministry, products, watch her videos, and much more.
Wejdź na Reputacja mojego Ojca, gdzie możesz dowiedzieć się więcej o jej służbie, produktach, oglądać jej nagrania i wiele więcej.
Hey, welcome back.
Witajcie z powrotem.
I was just getting ready to share these two unique visions that Jesus showed me of hell.
Właśnie przygotowałam się, aby podzielić się tymi dwoma wyjątkowymi wizjami, które Jezus pokazał mi o piekle.
The first one is on a mountaintop.
Pierwsza jest na szczycie góry.
So when I check into this vision and the Lord is using the vision to train me, I am on a mountain.
Kiedy więc badam tę wizję, a Pan używa jej, aby mnie szkolić, ja znajduję się na pewnej górze i mogę widzieć jej szczyt oraz widzę, że moja pomoc jest potrzebna, bardziej gdzieś u podnóża góry, ale musisz być bardzo ostrożny na tej górze, ponieważ to nie Bóg umieścił ludzi na tej górze.
I can see to the top of the mountain and I see that my help is needed more towards the bottom of the mountain. But you had to be very careful on this mountain because God didn't put people on the mountain. He did put me there as a worker.
On umieścił mnie jako pracownika, jestem robotnikiem przy żniwach, dlatego mnie Bóg umieścił na tej górze.
I am a worker of the harvest, so he did put me on this mountain. But when you get on this mountain, you get on it from Satan.
Ale kiedy dostajesz się na tę górę, to dostajesz się na nią poprzez działanie szatana.
And if you fall off the edge of this mountain, you fall into hell.
A jeśli spadniesz z krawędzi tej góry, to wpadniesz do piekła.
So there I was working on this mountain.
Tak więc znajdowałam się tam, byłam zajęta pracą na tej górze, miałam zatrzymywać ludzi i opowiadać im o tym, gdzie spędzą wieczność.
My job was to stop people and to talk to them about where will you spend eternity. Do you know the reality of hell?
Czy jesteś świadomy istnienia piekła?
Very unpopular topic.
Bardzo niepopularny temat. Tak naprawdę nikt nie chce słuchać o piekle.
Nobody really wants to hear about hell. But my job is to stop them and talk to them.
Ale moją pracą było zatrzymać ich i porozmawiać z nimi.
Now, above me is this, for lack of a better understanding, let's say it's a military helicopter.
Teraz, nade mną, znajduje się coś, co dla lepszego zrozumienia nazwijmy, że jest to helikopter wojskowy.
It belonged to God.
On należy do Boga. Ta jednostka wojskowa była zdolna
This unit that was able to carry people off of that mountain.
do przenoszenia, ratowania ludzi z tej góry. Z niej były spuszczane liny, przy których pomagali aniołowie.
And there were lines, the angels were helping. There were safety lines, for lack of a better understanding.
Były to liny bezpieczeństwa. Z braku lepszego porównania powiedzmy, że były zakończone hakiem.
They had a hook on the end of it. And this hook would drop down, and its purpose is to snag you wherever, it doesn't matter, snag you so that it can carry you safely up to this unit that will take you off the mountain.
A gdy hak opadał w dół, jego celem było zaczepić cię, nieistotnie gdzie, ale zaczepić cię. Tak, aby hak mógł cię unieść bezpiecznie w górę. Do tej jednostki, która w końcu zabierała cię z góry. A ja jestem pracownikiem na tej górze.
And I'm a worker on this mountain.
And I keep realizing I got to get further and further down because at the top of the mountain, the people can't see
Zdaję sobie sprawę z tego, że mam schodzić niżej i niżej w dół, ponieważ na szczycie góry ludzie nie rozumieją, że jest jakiś problem.
that there's a problem. So I keep moving down, and so do the other workers.
Schodziłam więc w dół, a inni robotnicy również.
There are evangelists on there, there's intercessors on there who understand about God not wanting people to perish, but there really aren't that many workers.
Byli ewangeliści na tym miejscu, byli wstawiennicy, którzy wiedzieli o Bogu, że Bóg nie chce, aby ludzie ginęli. Ale tak naprawdę nie było tam zbyt wielu robotników.
And the closer I get to the edge of this mountain, I had these military boots on that were really remarkable.
Im bliżej podchodziłam do skraju góry, miałam ubranie na sobie specjalne buty wojskowe, które były niezwykłe.
They had some sort of magnet in them that could root me and ground me into not only the love of God, but into his word.
Miały w sobie jakiś rodzaj magnesu, który umożliwiał mi zakorzenienie się i umacnianie się nie tylko w miłości Boga, ale i w Jego Słowie.
And it's his word that gives us life.
A to Jego Słowo daje nam życie. Tak więc stoję tam na skraju, nachylona i widzę innych robotników, którzy robią wszystko, co mogą, chcą zejść niżej, aby upewnić się, że w jakiś sposób ciebie zahaczą.
And so as I'm standing there and I'm scrooched down, I see other workers. They're doing everything they can do. They want to get low so that they can make sure that they've hooked you somehow, that there's more of you for them to hook.
Bo było dużo ludzi do zaczepienia.
Okay. And it was so upsetting because I would stop and talk to somebody, and at first, for every one person I spoke to, 25 of them fell off the mountain and went to hell.
I to było bardzo bulwersujące, ponieważ chciałam zatrzymywać tych ludzi i rozmawiałam z nimi. Na początku na każdą osobę, z którą rozmawiałam, 25 innych spadało z góry i szło do piekła.
Imagine that.
Wyobraź sobie.
1 out of every 26 people were going to go to hell.
Tylko jedna z każdych 26 osób uchodziła z grona idących do piekła.
But I could convince some of them.
Udawało mi się przekonać niektórych z nich, to zabierało trochę czasu, ale udawało się ich przekonać, a szatan nie chciał, aby nikt z tych ludzi, którzy raz znaleźli się na górze, dowiedzieli się, w jaki sposób można przenieść się z niej.
It took some time, but I could convince them. And Satan didn't want any of the people, once they were on this mountain, to be able to be lifted off of it. So he poured this oil.
Dlatego rozlewał maść olejową.
Now we know with God, there is an oil that you can get in the presence of God.
Wiemy od Boga, że jest święty olej, który możesz otrzymać w obecności Boga. A szatan wylewał swój olej na to drzewo szyderstwa.
And Satan was pouring oil on this tree. Mockery.
Góra ta, na którą wylewał olej, ona była szyderstwem.
This mountain, he was pouring oil. It was mockery. Mockery against God.
Szydzeniem z Boga, szydzeniem z ludzi.
Mockery against the people. And he was trying to get the people to offend me.
I wiecie, on próbował nakłonić ludzi, aby mnie obrażali.
But in this job, you can't be offended.
Ale w tej pracy nie wolno ci się czuć urażonym. Więc chciałam zatrzymać tych ludzi, nawet gdy ślizgali się, mówiłam im: jesteś w niebezpieczeństwie, powiedz tak Jezusowi.
So I would stop the people, even though they were sliding, and I would say, you're in danger, say yes to Jesus. Right now, say yes. And some of them would say yes, and they would be hooked.
Natychmiast powiedz tak. Niektórzy z nich powiedzieli tak i ci byli zaczepiani hakiem.
And there were others that just laughed at me.
Byli też inni, którzy tylko naśmiewali się ze mnie.
You can't imagine my anguish, knowing they're falling into hell.
Nie jesteś w stanie wyobrazić sobie mej udręki, bo wiedziałam, że oni spadają do piekła.
And Satan was gleeful.
A szatan radował się, to była obrzydliwa radość.
It was a wicked gleeful of him taking all these people to hell.
Z powodu tego, że zabiera wszystkich tych ludzi do piekła.
There were leaders.
Do piekła szli liderzy.
Let's start first with people who said they belonged to the church of God.
Zacznijmy od ludzi, którzy mówili, że należą do Kościoła Bożego.
And they were telling their people it's okay to sin.
Oni, ci liderzy, opowiadali swoim ludziom, że jest okej, można grzeszyć.
Now, there's lists in the Bible of things that you cannot do.
W Biblii są listy grzechów, których nie możesz robić.
Sexual immorality is one of them.
Seksualna niemoralność jest jednym z nich.
Drunkenness is one of them.
Pijaństwo jest jednym z nich.
You can't do these things.
Nie możesz robić tych rzeczy. A byli tam liderzy, którzy mówili, że należą do Kościoła Jezusa.
And there were leaders who say they belong to the church of Jesus.
Mieli ze sobą całe swoje zgromadzenia.
They had their whole congregations. It's okay, sin.
Jest okej grzeszyć.
God will understand.
Bóg rozumie, Bóg rozumie.
And they would rather listen to that lie than to the truth.
A oni woleli bardziej słuchać tego kłamstwa niż prawdy. Tłumy ludzi przechodziły, a byli to najróżniejsi liderzy.
Multitudes of people went through, and there were all kinds of leaders. Don't listen to them.
Nie słuchajcie takich. Po prostu nie słuchajcie ich.
Just don't listen to them.
To było przerażające.
It was so frightening. People after people after people after people.
Ludzie za ludźmi, ludzie za ludźmi, następni ludzie.
We were doing everything we could do.
Robiliśmy wszystko, co mogliśmy.
It was overwhelming.
To było przytłaczające i usłyszałam głos jakiegoś innego ewangelisty, który wykrzykiwał szyderczo do nas wszystkich.
And I heard the voice of another evangelist yelling to all of us, don't you grow weary in doing this good work?
Nie jesteście zmęczeni wykonywaniem tej wspaniałej pracy? Ponieważ my mogliśmy ocalić jedynie niektórych.
Because we could save some.
A ten człowiek minął mnie, ślizgając się minął mnie.
And this man went past me, sliding past me.
Ludzie, to wyglądało jak żałosna farsa.
People, it was such mockery. They were acting like it was some sort of slip and slide.
Oni zachowywali się jak na pewnego rodzaju ślizgawce wodnej.
But this man, he said, help me, help me, because an evangelist higher up had talked to him, but he couldn't hook him.
Ale człowiek ten zawołał: pomóżcie mi, pomóżcie mi, ponieważ pewien inny ewangelista, który stał wyżej, rozmawiał z nim, ale nie potrafił go zahaczyć.
And he was hanging on,
A on wisiał na krawędzi.
just hanging on by his fingers.
Wisiał, trzymając się jedynie na swoich palcach.
And I reached down and I hooked that man.
Ja wyciągnęłam się w dół i zaczepiłam tego człowieka.
You would not believe the gratitude that was on his face, and it just gave me more strength.
Nie uwierzycie, jaka wdzięczność rysowała się na jego twarzy i to właśnie dodało mi jeszcze więcej sił.
And I was crying bitter tears.
Płakałam gorzkimi łzami.
Oh God,
O Boże! Tłumy ludzi.
multitudes of people
Tłumy ludzi szły do piekła.
were going to hell. It was taking its toll on the workers.
To miało wpływ na robotników.
It's too bad there weren't more.
Jest niedobrze, nie ma ich więcej. To nie było tak, że nie było odpowiedniej liczby spuszczonych lin.
It wasn't that there wasn't enough lines dropping down. There were plenty of lines.
Było mnóstwo lin. Było tak, bo szatanowi udało się przekonać, żeby nie słuchali biblijnej prawdy.
It was that Satan had convinced them not to listen to the truth of the Bible, not to take the Bible at what it means.
Nie traktowali Biblii jak powinno się. To jest dla religijnych ludzi.
That's for those religious people.
Nie, ona jest dla dzieci Bożych, ona jest dla ludzi, którzy kochają Jezusa, ona jest dla tych, których On zbawił, których odkupił.
No, that's for the children of God. That's for the people who love Jesus. That's for the ones that he saved, that he's redeemed. This is an important thing in your life, and you need more of it.
Biblia jest ważna w twoim życiu, jeszcze więcej jej potrzebujesz, amen?
Amen? It was so intense for me.
Byłam tym bardzo dotknięta.
And the second vision is just like the first one.
I ta druga wizja jest zgoła podobna do pierwszej.
So intense for me.
Bardzo emocjonalna dla mnie.
I believe the second one hit closer to home.
Wierzę, że druga wizja dotyczy bardziej domu. Ona rzeczywiście coś mi uświadomiła.
It really made me realize I spend time going to talk with strangers.
Spędzam czas rozmawiając z nieznajomymi.
I go door to door, I knock on doors.
Chodzę od drzwi do drzwi, pukam do drzwi. Próbuję przekonywać ludzi, że potrzebują modlitwy w swoim życiu.
I try and convince people that they need prayer in their life, and if they'll say yes, they need prayer, then I start talking to them about Jesus, and I say, tell me about your life.
Jeśli powiedzą tak, potrzebujemy modlitwy, wtedy zaczynam im mówić o Jezusie i mówię, opowiedz mi o swoim życiu, opowiedz, jak zostałeś zbawiony.
Tell me about how you got saved.
Nawet jeśli ludzie przyjmą modlitwę, mogą jeszcze nie znać Jezusa.
And even though people will take prayer, they don't know Jesus yet.
Alleluja, dlatego tam jestem.
Hallelujah, I'm there. But this one isn't about strangers.
Ale ta druga wizja nie jest o ludziach nam nieznanych.
This one in my world was about my family.
Dotyczyła mojego świata, mojej rodziny. A kiedy ta wizja mająca mnie czegoś nauczyć zaczęła się, Pan rozpoczął
And when this training vision began, the Lord opened it up with my granddaughter.
Od mojej wnuczki.
She's the oldest one, but at the time she was small.
Ona jest najstarsza, ale w tamtym czasie była jeszcze mała.
And we were on the most amazing playground.
Byłyśmy na najbardziej zadziwiającym placu zabaw. Z pewnością na niebiańskim placu zabaw.
Definitely a heavenly playground.
Nie mogłeś się skaleczyć na tym placu zabaw.
You could not get hurt on this playground. The trees in heaven are so remarkable.
Drzewa w niebie są bardzo niezwykłe.
The branches reach down and the vines reach down, and you swing because the tree will swing with you.
Gałęzie sięgają nisko i pnącza schodzą na sam dół i możesz się na nich huśtać, ponieważ drzewo huśta się razem z tobą.
It loves to swing children.
Ono uwielbia huśtać dzieci.
And it will play with you.
Ono będzie bawić się z tobą, drzewo będzie bawić się z tobą.
The tree will play with you. If you can't climb the tree, it will help you.
Jeśli nie potrafisz się wspinać na drzewo, ono pomoże ci.
You're not going to fall. You're not going to get hurt.
Nie spadniesz, nie zrobisz sobie krzywdy.
And there was this bouncy stuff. The grass in heaven's bouncy, but this was some bouncy stuff.
I było tam takie sprężyste podłoże, trawa w niebie ugina się. Jest to rodzaj sprężystego materiału.
So if you fell down, it was as if you did it on purpose.
Więc jeśli upadłeś, to mogłeś zrobić to celowo.
And then while you're down, this bouncy stuff could tickle you.
I wtedy, gdy znalazłeś się na dole, ta sprężysta trawa mogła cię połaskotać.
It was a great playground.
To był wielki plac zabaw.
And I was over sitting with other adults talking about something that probably wasn't very important considering what had happened.
I znajdowałam się nad tym miejscem, siedząc z innymi dorosłymi, rozmawiając o czymś, co prawdopodobnie było mało istotne, co dotyczyło czegoś, co się tam działo.
But my granddaughter wanted to go play in the field, and I thought, go ahead, you're safe.
Ale moja wnuczka chciała pójść pobawić się na polu i ja pomyślałam, idź śmiało, jesteś bezpieczna.
I didn't realize there was a gate out there.
Nie zdawałam sobie sprawy, że znajdowała się tam brama wyjściowa na zewnątrz i byli tam ludzie po przeciwległej stronie bramy, których jej niewinność, jej czystość bardzo denerwowała, ponieważ oni tego już nie posiadali.
And there were people on the other side of the gate that her innocence and her purity stressed them out because they didn't have that anymore. And they convinced her to come on the other side.
I oni przekonali ją, aby wyszła na drugą stronę.
Her name is Jerusalem, my oldest granddaughter.
Ona ma na imię Jeruzalem. Moja najstarsza wnuczka. I co się stało po tej drugiej stronie?
And what had happened was on that side, they were convincing her that people who give you too many rules, they don't want you to be yourself.
Oni przekonywali ją, że ludzie, którzy przekazują jej zbyt wiele zasad, wcale nie chcą, abyś była sobą.
They just want to control and manipulate you.
Oni chcą tylko ciebie kontrolować i manipulować.
And the playground on that side of the boundary, in the dark area, it wasn't a safe playground.
Plac zabaw po drugiej stronie granicy, który znajdował się w ciemnej strefie, nie był bezpiecznym miejscem do zabawy.
The slide that she went down was too hot and it burned her.
Ślizgatka, po której zjeżdżała, była zbyt gorąca i parzyła ją. I gdy zjeżdżała na sam dół, nie było tam gąbczastej trawy, lecz tylko rozbite szkło.
And when she fell at the bottom, there wasn't spongy grass. There was only cut up glass. And before I knew it, that's where she was.
Zanim się o tym dowiedziałam, w tym miejscu już była.
She was in a dark, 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 dark place.
Ona była w ciemnym, ciemnym, ciemnym miejscu.
My grandbaby was in this dark place.
Moja wnuczka była w tym ciemnym miejscu.
She did get out.
Udało się jej stamtąd wyjść. A gdy wrócimy z powrotem, opowiem wam, jak do tego doszło.
And when we come back, I'll tell you how that happened.
Słychać alarm.
The alarm is sounding. Heaven and hell are real.
Niebo i piekło są prawdziwe. Dokąd ty pójdziesz?
Where will you go?
W książce Laurie Ditto, Piekielny podstęp, dzieli się ona swoimi doświadczeniami piekła z pierwszej ręki oraz bolesnymi konsekwencjami swojego własnego grzechu i nieprzebaczenia.
In Laurie Ditto's book, The Hell Conspiracy, she shares her first-hand encounters of hell and the painful consequences of her own sin and unforgiveness. Through these pages, you will experience the stark terrors of a place where there is only hatred and no way out.
Poprzez te strony poznasz całkowity terror miejsca, w którym jest tylko nienawiść, bez możliwości wyjścia.
They are between 6 and 7 feet deep.
Są na 6-7 stóp grube.
I kiedy przez nie przeszłam, nagle wrota zamknęły się z hukiem.
And when I passed through, then all of a sudden these gates slammed shut. You would not believe the sound of those gates.
Nie uwierzycie, jaki dźwięk wydały te wrota. Nadal rani moje uszy.
It hurts my ears.
Nadal rani moje uszy, gdy tylko wspomnę ich brzmienie.
It hurts my ears to even think what that sound was.
These horrors are real, but this book offers a beacon of hope, providing an escape from the torment for those who receive salvation through Jesus.
Ten horror jest prawdziwy, ale książka ta niesie światło nadziei, dając możliwość ucieczki przed męką dla tych, którzy przyjmują zbawienie przez Jezusa.
Log on to Laurie Ditto's webpage and get your copy today.
Wejdź na stronę internetową Laurie Ditto i zdobądź swój egzemplarz już dzisiaj. Witajcie z powrotem.
Welcome back. I'm just telling you about a vision of hell where my granddaughter is on the wrong side.
Właśnie jestem w trakcie opowiadania o wizji piekła, kiedy moja wnuczka znajduje się już po niewłaściwej stronie.
Her name is Jerusalem. I am screaming her name like you wouldn't believe.
Ma na imię Jeruzalem. Głośno wołam jej imię, nie masz pojęcia jak.
Jerusalem, come back.
Jeruzalem, wracaj z powrotem.
You see, I could not go over there because I am a child of God.
Widzicie, ja nie mogę przejść na drugą stronę, ponieważ jestem dzieckiem Boga, jestem dzieckiem światłości, nie miałam posłannictwa od Boga.
I'm a child of light. I had not been commissioned by God.
Wierzący nie mogą wchodzić w ciemność.
Believers can't go over into the dark unless God fixes it for you to go over into the dark, or you will get lost too.
Chyba że Bóg załatwi ci to, abyś mógł wejść w ciemność. Inaczej zgubiony będziesz i ty. Tak więc musiałam tam stać i jedynie wołałam ją po imieniu.
So I had to stand there and only call out her name. And every time she'd look back, what would happen is they would try and draw her attention with some doodad that was much too old for her.
I za każdym razem, gdy spoglądała wstecz, tym co się działo, ludzie ci próbowali odwrócić jej uwagę jakimiś rzeczami, które nie pasowały do jej wieku. To były rzeczy takie jak: o, czy może chciałabyś poprowadzić samochód?
It was things like, oh, would you like to drive a car? What little girl can drive a car?
Co, mała dziewczynka ma prowadzić samochód?
They did not care about her life.
Wcale nie obchodziło ich jej życie.
They just wanted to keep her in the dark side.
Tak naprawdę chcieli zatrzymać ją po ciemnej stronie. A ja wciąż wołałam: Jeruzalem, Jeruzalem, proszę, wróć z powrotem.
And I kept crying, Jerusalem, Jerusalem, please come back, come back.
Wróć z powrotem. To było wszystko, co mogłam zrobić i patrzyłam na inne dzieci, jak również wychodziły na zewnątrz.
It was all I could do. And I watched other children getting through. That dark side is trickier than what you realize.
Ta ciemna strona jest zdradliwsza bardziej niż ci się wydaje. Ona cię dorwie, chwyci tych, których kochasz, zgarnie cię do tego miejsca.
It will grab you. It will grab your loved ones. It will take you over there. We need to pay attention.
Musimy uważać, musimy bardzo uważać.
Pay attention.
Co czynisz?
What are you doing? And so as she was over there, I began crying out to Jesus, I need your help, Lord.
A więc gdy ona tam była, zaczęłam żarliwie wołać do Jezusa. Potrzebuję Twojej pomocy, Panie, potrzebuję Twojej pomocy.
I need your help. This is too big for me.
To jest za dużo dla mnie. I natychmiast Pan stanął u jej boku.
And in an instant, the Lord was beside her. I said, Jerusalem, Jerusalem, cry out to God.
Wołałam: Jeruzalem, Jeruzalem, zawezwij Boga. I ona powiedziała jego imię.
And she said his name. Now she was little, but she knew enough about Jesus to know that your best friend is Jesus.
Choć była mała, poznała wystarczająco dużo o Jezusie, aby wiedzieć, że jej najlepszym przyjacielem jest Jezus, że super bohaterem jest Jezus.
The superhero is Jesus.
Nie ma nikogo lepszego.
There's no one better. And when you cry out to Jesus, he can make all owies better.
I ty, kiedy zawezwiesz Jezusa, On może przemienić każdą trudność na coś dobrego. Jezus ci pomoże.
Jesus will help you.
On nigdy cię nie zostawi, nigdy cię nie opuści.
He'll never leave you, never forsake you. And she knew that much, but that was more than enough.
I ona to wszystko wiedziała. I to było więcej niż wystarczające. I gdy ją zapytał, czy mogę cię zabrać ze sobą?
And when he asked her, can I bring you with me?
Na pewno odpowiedziała mu tak, ponieważ powstał wir powietrzny, zakręcił nią i wyciągnął ją z tej ciemności w mgnieniu oka
She must have said yes, because it was a whirlwind. He spun her up. He took her out of that darkness in no time at all. And he was bringing her back to this side of the boundary.
i przeniósł ją z powrotem na właściwą stronę granicy.
To było bardzo poruszające.
It was so intense. The wall over that time had grown really big.
Mur oddzielający w przeciągu tego czasu urósł naprawdę wysoko, więc nawet gdyby chciała, to nie potrafiłaby wspiąć się po tym śliskim murze z powrotem na jasną stronę.
So even if she had wanted to, she could not have scaled this slippery wall to get back on this side. But there's no place God won't go.
Nie ma miejsca, do którego Bóg by nie poszedł.
There's nothing he won't do to save you.
Nie ma niczego, czego On by nie zrobił, aby cię uratować. On wołał: Jeruzalem, Jeruzalem.
He cried out, Jerusalem, Jerusalem. And you know, in the scriptures, he cried out, Jerusalem, Jerusalem.
I wiecie, że w piśmie Jezus również wołał: Jeruzalem, Jeruzalem.
He's talking about the real city, a real group of people.
W tym miejscu mówi o rzeczywistym mieście i grupie osób. I Jezus pragnie również dla takich, aby poznali Go jako Zbawiciela i zostali zbawieni.
And Jesus desires for them to also know him as Savior and be saved.
I może to jest to, co ty powinieneś zrobić.
And maybe that's what you need to do. Maybe right now you need to realize you're in a dark side.
Może właśnie w tej chwili powinieneś zdać sobie sprawę, że jesteś po ciemnej stronie.
The only way out of there, because of all of the tricks that Satan has put on you, is just to cry out to the Savior, Jesus Christ, the glorious one, the one who always helps.
Jedynym sposobem wyjścia stamtąd, ze względu na wszystkie sztuczki, jakimi szatan cię omamił, jest zawołanie Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, jedynego, zwycięskiego, jedynego, który zawsze pomaga.
Do you know in the scripture, every time they cried out, Jesus, will you help me?
Czy wiesz, że w piśmie za każdym razem, gdy wołano: Jezu, pomożesz mi? Pan nigdy nie powiedział nie.
The Lord never said no. Never.
Nigdy.
That's because it's not in him to say no.
To dlatego, że nie ma w nim niczego, aby powiedzieć nie.
It's in him to help you.
Natomiast jest w nim wola, aby ci pomóc. Ale ty musisz zrobić swoją część.
But you have to do your part. You have to hate where you are,
Musisz znienawidzić miejsce, w którym aktualnie jesteś.
hate the pain, hate the bondage, hate the suffering, hate the sickness,
Znienawidź ból, znienawidź niewolę, znienawidź cierpienie, znienawidź chorobę i wołaj do Pana Jezusa Chrystusa.
and cry out to the Lord Jesus Christ and tell him you want to be his child.
I powiedz Mu, że chcesz być Jego dzieckiem. A może jesteś już Jego dzieckiem i jesteś po złej stronie.
And maybe you are his child and you're on the wrong side. Get out of there.
Opuść to miejsce. Jaki rodzaj grzechu jest warty spędzenia wieczności w piekle?
What type of sin is worth spending eternity in hell where there will be weeping and gnashing of teeth?
Gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów?
I want to pray for you.
Pomodlę się o ciebie. I teraz, ponieważ jest to tak ważna modlitwa, czuję, że muszę coś zrobić.
And right now, because it's such an important prayer, I feel I need to just do something. I'm just going to get down on my knees.
Zamierzam zgiąć kolana w czasie, gdy jest tak ważna modlitwa.
When it's <laughs> an important prayer, the best place before the Lord is on your knees.
Najlepsze miejsce przed Panem jest na naszych kolanach.
Cry out, Jesus, help me.
Wołaj: Jezu, pomóż mi.
Get me out of the darkness.
Wyciągnij mnie z ciemności.
I've been there before.
Byłam w niej zanim poznałam, gdzie Ty przebywasz.
I know where you are. The only person that can help you is Jesus.
Jedyną osobą, która może pomóc, jest Jezus.
Just say his name.
Zawezwij po prostu Jego imię. Po prostu powiedz słowo pomóż.
Just say the word help.
On pomoże, ponieważ tak czyni.
And he will, because he does.
Panie Jezu, modlę się za mojego przyjaciela teraz, który chce wyrwać się z ciemności.
Lord Jesus, I pray for my friend right now who's trying to get out of this darkness. You are so much stronger than Satan.
Jesteś o wiele silniejszy niż szatan. On nie ma żadnej mocy w porównaniu z tobą.
He's got nothing on you.
Ty im pomożesz.
You will help them. Right now, in Jesus' name, I bless you to feel the mighty God coming into your situation, breaking in your situation, because you are important to him.
Teraz w imieniu Jezusa ja błogosławię cię, abyś zobaczył potęgę Boga, który wchodzi w twą sytuację, zmieniając ją, ponieważ jesteś ważny dla Niego.
You are loved.
Jesteś kochany, jesteś cenny, jesteś potrzebny.
You're cherished. You're needed.
Niech Bóg cię błogosławi.
God bless you.